Co się kopanie.
Tutaj okruchy.
Czy to jest co
To jest jeszcze jeden.
Coś tu mamy.
No chodź, chodź, chodź. Dobra, kolejnego mniej. Na pewno wszyscy. Tam jeszcze jeden podeszedł. Przejdźmy sobie do tego. Tak, ty jesteś odwrócony.
Pierwszy wieczór wolny od służby cienia od tygodnia.
Dobra. Tutaj lek. Dobra. Oj. Nie mogę zagwizdać. Ale mogę go od tylca tutaj, o.
Szybko to załatwi.
Dobra. No niestety. Tam jeden se chodzi tam, drugi se chodzi tam.
Dane zwycięstwu, nie dekoracją.
Tego możemy ciapnąć. Na szczęście go nie widzieli. Czekamy, czekamy.
Idźcie sobie spokojnie.
Mam tu zabitego, nie wygląda dobrze.
No podejdź, podejdź.
Mam tu ciało, martwe.
Dobra, chyba już nie ma opcji, że... O ty kurwa! Chodź tu! No. Elegancko.
Jakaś kartka?
Nie. To prace górnicze. Jeśli będziesz szybka, pozostaną bez znaczenia.
Super, kolejny sekret.
Dobra, czy on coś miał ciekawego? Otóż nie. Dobra, biegniemy dalej. Klik.
Co to za miejsce?
Przynęta.
Punkty danych.
Dobra, zbieramy.
Co to jest? Pochylon pień. Pochylony pień. A, kurwa. Rozbieramy sobie tutaj te znajdźki.
Gdy pierwszy raz zobaczyłem podziemny cień, zadrżałem. Czyż nie byłem wybrańcem słońca, oślepiającym światłem wiary, które miało rozdzierać i rozpraszać?
Pyni. Nie! Czemu? Kurwa. Dlaczego? Dobra, przynajmniej
To jakaś walka?
Nie. To prace górnicze. Jeśli będziesz szybka, pozostaną bez znaczenia.
nie muszę ich ponownie zabijać.
Super, kolejny sekret. Co to za miejsce?
Przynęta.
Punkty danych.
Dopóki król Itamen gnuśnieje w zmierzchu, rozpieszczany przez matkę, nie pozna prawdziwych nauk słońca. Próbowałem go uczyć, ale kryje się w cieniu wpływów swojej matki.
No dobra.
Dobra.
Pewnego dnia zabrałem go na
Facet jest fanatyk.
Ale dla odmiany skupia się na celu.
pałacowy balkon, aby obejrzał składanie ofiary w pierścieniu.
Może byś tak poszukała tego żyrafa?
Przeciągnięcie szybko takim szlakiem na pewno nie było łatwe.
Lecz nie
Dobra. W dupie tam z nim, bo...
O co to za...
Po prostu go znajdź i wejdź na niego. Zniszcz moduł, a potem uciekaj stamtąd jak najszybciej.
Wygląda na to, że sporo się dzieje tam na górze.
O, żyraf.
Miejmy nadzieję, że dzięki temu cię nie zauważą.
Widzę. Zbudowali wokół niego jakąś konstrukcję.
Właź na niego. Im szybciej to zrobisz, tym lepiej.
Nie podoba mi się to. Coś jest nie tak.
Tu wszystko jest nie tak. Ruszaj do modułu i zniszcz go.
Dobra. Coś jesteśmy chyba manipulowani.
Widzę moduł.
Dobrze. Teraz szybko.
To jest Hades?
Aloy, nie pora na to.
To metalowy diabeł.
Otwórz obudowę modułu. Szybko. Aloy, rób co mówię, inaczej zginiemy.
Uuu.
Istota przybyła tutaj. Istota, błąd w obliczeniach. Istota nie może mnie zniszczyć. Jestem poza zasięgiem.
Może ty tak, ale to nie!
Zniszczyć istotę.
Uła.
Biegnij dalej!
Dobra, uciekamy. O ja pierdyle.
Nic z tego.
Dobra.
Nie zatrzymuj się.
Nie, no nie mów. A myślisz, że co robię? Ucinam sobie drzemkę? Łatwo.
Ej no kurwa, co ja mam, gdzie ja idę?
Zatrzymuj się, bo zginiesz.
Dobra, biegniemy.
To się nazywa waleczność.
Nie zatrzymuj się.
Nie, no nie mów. A myślisz, że...
No, kurwa! Wcześniej skoczyłaś, teraz już nie chcesz? O ty kurde! Denerwuje mnie ta gra.
Nie zatrzymuj się.
Na prawo jest za daleko, żeby skoczyć.
Chyba żartujesz.
Nie zatrzymuj się.
Dobra.
Nie, no nie mów. A myślisz, że co robię? Ucinam sobie drzemkę?
Ej!
Biegnij dalej!
Teraz tutaj.
Ła!
Dobra.
To się nazywa waleczność. Już prawie.
Okej, uciekamy.
Co?
Biegnij, nie walcz!
Biegniemy. Na Larę Croft.
To jakiś żart.
I w lewo, w stronę obozu.
Dobra. Prawie się udało.
Uciekamy.
Cała baza jest na nogach.
Tak, zauważyłam.
Nie zatrzymuj się, bo zginiesz.
Aha, lamusy!
Kolejni ludzie zaćmienia.
Widzę most.
Tam jest wyjście.
Wiem.
Dobra, i klik. Amatorzy. Ło. No, jakąś tam część zamortyzowało, ale... Czy przeżyliśmy? No to jest pytanie.
Było ciężko, ale przeżyłaś.
Wiedziałeś, że Hades tam jest i mimo to kazałeś mi tam iść?
Fakt, ryzykowałem twoim życiem, ale nie miałem wyjścia. Dobra. Skoro sieć fokusów nie działa, powinno się udać. Nowy świt stoi przed nami otworem.
Nie powierzę ci już żadnych tajemnic.
Dobrze. To znaczy, że mądrzejesz. Zaufanie jest dla głupców. Kruszy się i przesypuje niczym piach. A to słaby fundament dla związku. Lecz posiadanie wspólnego celu to lita skała, na której możemy wspólnie zbudować nowy paradygmat zrozumienia. Oboje szukamy odpowiedzi, a dzięki tobie mamy je w zasięgu ręki. Do zmierzchu. Tam pomówimy.
Ty żałosny. Niego.
Dobra. Osiągnięcie. Sieć zaćmienia wyłączona.
Jeśli mogłabym wyrzucić Fokusa i ciebie, Sylens, zrobiłabym to. Niestety was potrzebuję.
Dobra.
Zatem do zmierzchu.
Punkcik umiejętności. I nowa misja główna. Dobra, zobaczmy, co mamy. 4 punkciki umiejętności aż. Powalenie. Mocniejsze ataki włócznią będą szybciej powalać maszyny. Takie może być. No to bierzemy. Dobra. Misję. 21 poziom. No to bierzemy. Dobra, aktywowana. I gdzie musimy iść? Musimy iść. Na szczęście byliśmy w okolicy, więc możemy się łatwo przenieść. No i poprzednie odcinki oczywiście pokazały, że przygotowywaliśmy umyślnie grunt pod kolejny odcinek. Dobra. Czy wy jesteście źli?
Wszyscy już wiedzą, że tu jestem.
Dobra. Oj, kotek. Ja wam nie pomogę z nim. Nie chce mi się. Dobra. Wezwijmy sobie tutaj bieguna. Chodź, chodź.
Dobra, i biegniemy sobie. Tam ptaki sobie latają, a my se tutaj swawolnie. Dobra. 200 metrów. Tutaj jest jakieś ognisko. Dobra. Pędzimy do kolejnego miasta. O, co to tam jest? Czy coś tu jest? Tutaj jest misja.
Zmierzch. Pałac letni szalonego króla Jirana. Bastion oporu Karcza przeciwko wyjącemu zakazanemu zachodowi.
Dzięki za lekcję historii.
Dobra, zobaczmy, jaką tu mamy misję.
Nie mają pojęcia, co kryje się pod nim.
Jest bardzo blada. Chora?
Tak. Ona walczy, ale gorączka nie chce ustąpić. Jest rozpalona jak piec. Nazywa się Shiana, moja siostra.
Nikt w Zmierzchu nie może pomóc?
Jesteśmy uchodźcami. Znamy nasze miejsce. Jest tu tylko jeden uzdrawiacz. To trudny człowiek. Ma cień na duszy.
Ma cień na duszy?
Galif. Tak go zwą. Jest bardzo zmyślny, ale nie dba zbytnio o ludzi. Być może pustynia odarła go z uczuć. A może zawsze taki był. Nieważne. Wiem, że nie pomoże.
Cóż, to się okaże. Gdzie go znajdę?
Ponoć ostatnio opatrywał żołnierzy w malowanym łuku. Była tam mała bitwa.
Dobra, misja poboczna na później. A my idziemy sobie...
Nie dopuszczę do ciebie.
Przejdziemy z misją fabularną. Wierzchowiec nie może wejść do lokalizacji. No i dobra. Nie pozwalają mi. Dobra, to biegniemy na piechotę.
To nie trzyma się.
Idź na dziedziniec Cytadeli.
Jednego dnia dostał kaszlu, a drugiego już go nie było?
Taki. Zupełnimy sobie potki. Tutaj mamy wszyściutko. Dobra, pokupywane.
Mogę kiedyś tego potrzebować.
I lecimy dalej. O, bicie się, arena, bicie się z maszynami.
Pierścień słońca. Dumna tradycja Karcza.
W południku tak nie jest. W każdym razie już nie.
A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
PEGI 16.